Jak wygląda matchup? Chyba jeden błąd i leżysz? Trochę tak. Szczególnie w early game pierwsze levele mogę dostać one shota, ale jak zagram poprawnie, to on nie może grać. No mam Tylera na Ivernie. Szczególnie jak on ma Ignite'a i Sorcery, to level 1 może próbować we mnie flashnąć. Tak samo level 2. Żeby po prostu nawet wejść w dobrego trade'a. Ale jak będzie trzeba, to po prostu oddam mu push i raczej Talon musi być do przodu, żebyśmy wygrali tę grę. Później nie będziemy mieli jak zabić Orianny i Jinx. Mają w sumie OP piki. Ten w obecnej mecie? Okej, jest. Nie zawsze spoko na soloku. Dobra, będę się starał go obijać za każdego creepa, którego będzie chciał wziąć. No, na czwartym wave skraszuję, tylko muszę uważać na mastera. Dobra, no obijam go towerem bardzo. To jest dla mnie okej. Muszę pamiętać, że on nie ma TPK, więc nawet jak wejdę even w trade'ach, to po prostu będę mógł zrecallować i tepnąć. Kurde, zmisowałem z trzy creepy już niepotrzebnie. Dobra, potem wave chyba będę musiał uważać. Albo nie, Ivern jest, znaczy Ivern, Master jest na midzie w sumie. Może to spuszuję i zejdę do nich? Chyba to spuszuję i zejdę. Nie wiem, czy coś tutaj zrobię, ale mam nadzieję. Inaczej moje zejście będzie useless, kurde. No dobra, trudno. Gubię przez to expa z trzech creepów. Nie jest to najlepsze dla mnie. On już trzy poty spalił, więc jest okej. Byleby teraz uważać, żeby nie paść od ganka. Może Ivern od linii podejdzie? O, to jest okej. O. Chciałem flashnąć, bo on z autosa padł. A dziwne, że wcześniej nie podszedł dać mi shielda. To bym nie musiał flashować. Dobra, teraz muszę uważać, bo on chce we mnie flashnąć. Ale dobra, to jest tak, jest dla mnie dobre. Ja mogę teraz recallować i tepnąć. On będzie musiał oddać przynajmniej jednego wave'a. Straciłem flasha, więc na szóstym będę musiał uważać, żeby nie dostać one shota, ale jest jak jest. Może plate'a wezmę. Teraz będę musiał uważać, ale nie wiem, czy mogę coś z tym zrobić. On będzie chciał we mnie flashnąć. No, użył E do tyłu, to może teraz mogę dopuszować. Dobra, nie ma jeszcze szóstego. Może go zabiję? Nie mam E. Szkoda, że E nie miałem, a szósty wbił. Szkoda, że team nie szedł szybciej, ale trochę unlucky, że przeżył bez Ignite'a. A dziwne, bo Talon mógł zejść tak, nie wiem, z 10 sekund szybciej. Zabił nam idzie, ale trudno, może zabiło tu kogoś w sumie. Chyba padają we dwóch. Dobra, muszę teraz uważać na all-ina. No powinien być fajny, mamy. No nie mogę zmieniać formy, bo jak zmienię, to od razu mnie zallinuje. Teraz mogę w niego wejść, jak mam cooldowny. Kurde, nie przeflashowałem, my bad. Jakbym przeflashował, to bym zabił. Jakbym przeflashował do bramy i użył Q, to bym zabił. Ale powinienem tutaj zabić na pewno. Jak mnie strollował, to jest tutaj 100 na 100 raz dead. Nie mógł mnie tutaj ograć. Kurde, Hydra ma. Teraz za dużo mu nie zrobię. Zrobię, ale będzie się lifestealował ze wszystkiego. Oho. Trochę bije, tak szczerze.
O, jestem dead. No, chyba już się nie da grać. Jak jestem w spajku. Muszę tabisę raczej kupić. No jest taki mecz, że jak jestem do tyłu, to nie mogę grać. Nie w to samo w drugą stronę. Więc jakbym go zabił przed chwilą, to on by nie mógł grać. Muszę tabisę kupić. Znaczy i tak, pewnie będę dive'owany przez Riven, przez Mastera, ale może przeżyję przynajmniej. Czekam na niego. O, Riven też zabili git. Lepiej grać Phase Rush, zależy od matchupu. No matchupy też można. No jak Conquerora też można. Może Orianna będzie tepowała? No jak nie, to biorę tego Tower, tego Wave'a i Recall. O, jednak tepnęła za mnie. Jak dziwno, Warda tu miała? No w sumie miała. Może grać Hydra na Jayce? No w teorii można na czwarty item, ale nie wiem, czy jest jakaś wybitna. Jest okej chyba. Dostajesz CDR, dostajesz jakiś tam healing, ale nie wiem. Najczęściej Edge of Night ci się bardzo przydaje jakieś, albo nie wiem, Shojin też jest okej, jak masz Jońce jeszcze. Jakieś GA czasami, albo nie wiem, Mao. Liber za mną poszedł i stanął za mną. Dobra, mogą mieć tu warda na mnie. Więc nie mogę raczej tego brać. Jakby mieli, to ktoś przychodzi i mnie zabija na hita. Problem jest taki, że Master też na mnie wygrywa, więc... Dobra, już raczej nie powinno go tu być. Trochę flipuję, ale... Jakiś tempo zrobić. Teraz mógł się cofnąć do mnie, więc muszę uważać. No, dobra brama. Chyba o drugiej w nocy są nie najlepsze bramy. Jak go zabijemy, to jest git. Dobra, raczej dobry był ten tepek. Pan sprawił dwa summonery, ale... Odcineczek? Nie wiem, niedługo pewnie. Ale pięciaczek. Smok 20. Idę chyba tam po prostu. O! Jak przeżyję, to może to wygramy. O! Bomba? Nice. Dobra, to powinno być wystarczające. Tylko jakby tu podejść pod nich. Ja będę połkowany, ktoś musi coś szykować, a ciężko w Orianę. O! 2 sekundy poke. Dostał, ale przeżył. Na jeden. Riven tu biegnie, trzeba uważać. Trzeba na Riven uważać. O, tutaj jest Riven. Mogę portalem zagrać. Może coś tutaj wykminimy?
Czy możemy Nashora? Chyba nie, Jinx przebiegnie i nas zajebie wszystkich. O, tu jest Master, ty. Nie zauważyłem. Nawet. A i tak bym nic nie zrobił. Ja już za bardzo zamulony jestem na patrzenie na ekran. Ale dobra, jest git, zabiliśmy. Jak oceniam grę Tylera? No nie wiem, no po prostu sobie biega i daje shieldy. No ciężko tutaj <laughs> ocenić go za jego grę, tak szczerze. Jeżeli można ocenić dawanie shieldów, to robi to dobrze. Ale Leprex, co? Jak na drugą w nocy. Dobra, pytanie, czy ja się mogę pokazać na bocie? Mam za pół minuty TPK. Jeszcze chyba zostanę jednego midwave'a, żebyśmy mieli kontrolę, a później pójdę w bota z TPK-iem. Nie podchodzę do niego bez flasha. Problem jest taki, że no nie mam jak podejść do Oriany, jeżeli nie sfacecheckuje. Jakbym miał flash, to mogę zone-shotować, a jak nie mam flasha, to mnie skajtuje. O! Trafił? One shot? Nice. Nasz angle? Ale midwave pierwszy? O! Także nie trafił. Ale dobrze, że Riven we mnie nie odwróciła, bo mogłem być tam dead, jakby we mnie odwróciła, a nie tam w kogoś tam. Master, masz tu biec. Ja padam na jedno KW od tego, od Oriany. O, to poleci. Kupię to. Nie wiem, czy to jest dobre. Dobra, uratowany. Trzeba na Orianę uważać na przejściu. Plantem trzeba przeskoczyć, żeby shockwave'a nie dostać. To bym się spodziewał. YKS, man. RK Jinx może lecieć. Albo RK Riven. Nie wiem, tak odruchowo kupiłem tego BF-a, ale nie wiem, czy będę coś składał z niego. No mogę niby jeszcze Jhin albo GA, ale albo GA kupię. Da się grać na Veigara? Mam flash za dwa, ale raczej nie chcę flashować. Co on robi? Kupię chyba po prostu GA. Znaczy GA raczej w tej grze mi nic nie zmienia, bo jak padnę na GA, jak wstanę z GA, to zostaje one shota. No ale zobaczymy, może będę miał jakiegoś flasha, a później shield od Iverna i przeżyję. Tej stawi insecure, no witam Kubon. Tak się składa, że miałem 0-3 na linii na Riven, więc stwierdziłem, że pomogę trochę drużynie i może nie będę ginął więcej. Dobra, chyba po prostu zgrupujemy się na jednej linii, nie wiem, czy chcemy grać side'em. Po prostu idziemy w 5 mida, bierzemy inhib i później botem albo topem. Dobrze.
No, gra się przegrała. Upadliśmy losowo. Na Veigarze. A może Wave'a weźmie? Ale tracimy Soula. No dobra, plus jest taki, że nie skończę, ale ta gra będzie ciężko. Jinx już ma BTK, więc w poku nic nie będę robił. A Riven i Master Hans będą one-shotować. Może jak Veigar będzie miał flasha, to skaruje tę grę, ale wszystko jest zależne od tego, czy Veigar przeżyje. Rakan tu może jakoś flanki szukać od dołu. Okej, pokazał się tu. O. To musimy szukać chyba takiej losowej klatki i spróbować kogoś zone-shotować. To jest chyba taka jedyna nadzieja. Jakaś większa na zwycięstwo. Wystarczy, że w nas biegną i padamy. Jak Jinx ma flash, to może pantę zrobić. Nalajcie. O. Szkoda, że zasięgu na Q nie miałem. Byśmy zabili. Może Serpent Fanga kupię w sumie. No, kupię Serpent Fanga. Dobra, Veigar ma flash teraz. Reszta też zaraz będzie miała. Dobra, idę Rico. Dobra, ten Serpent Fang całkiem dużo może zmienić. Bo i będę zbijał shielda z BTK może i Orianny shieldy i Riven shieldy. Jakiś tam shield od Rakana jeszcze. Oni to zaczynają? Fajnie jakbyśmy przez mida grali. Talon jest na topie, ma flankę niby, ale jakby weszło jakieś jedno dobre EQ. Dobra, w tego też może być. Weźmiemy midwave'a dzięki temu. Znaczy no dzięki temu, że trafiłem, ale dzięki temu, że strollowali Nashora. Bo problem jest taki, że my nie mamy zbytnio jak zacząć Nashora, bo nawet jak ich wypniemy głęboko na midzie, to nie mamy takiej presji, że możemy Nashora zrobić. O, strollował? Nie gin, proszę Veigar, nie gin. Wybiłem Rakana, ale... Dobra, drugi. Tylko co teraz? Jak stąd uciec? GA za 20. Co no, w sumie mam już duży range, tak patrzę. Muszę Orianę celować.
Kurde. Nie sądziłem, że mnie zabije z samego Q, bo jakby mnie zabił z Q, to później daję E i go zabijam. Kurwa. Executa dostałem. My bad. Jakby mnie zabił z Q, to zabijam tutaj wszystkich. Dobra, muszę sprzedać GA, co ja chcę kupić teraz? Nie, tego nie chcę kupować. Kurde, mogłem tutaj może skierować fighta, jakbym lepiej zagrał. No ale close było i tak. Pełen zonowany, ale jak trafi Ivernem. O. Ja nie mogę przejść, panowie. Zonujemy się nawzajem, ale <laughs> nie wiem, kto wygrywa, mam nadzieję, że my. Mastera jeszcze mają. Ale bomba w to teraz? O. Kurde, warda tu mieli, co teraz? No, ta gra ciężka. Mam flasha za minutę. Jak Veigar trafi jakąś klatkę, to może wygramy, ale... Dobra, możemy one-shotować wave'y, bo musimy jakoś przeczekać Eldera, ale... Żyjemy? Przeżyje Ivern? O, zabił Jinx. Czy jestem w Londynie na MSI? Nie, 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 nie będę. Może to wygramy? Veigar nie ma flash teraz, to jest lekki problem, ale ja mam flasha. Więc może uda mi się flashnąć w kogoś głęboko. Spróbuję zone-shotować. Znaczy raczej padnę za to, ale nie wiem, może jak mi Jinx zabił. Tylko problem jest taki, że oni mają cztery osoby, które mogą skierować fight. No ja w sumie też, <laughs> tak sobie myślę. Dalej to Senną. O, zaflashować Riven? Nie. Mam poke za dwa. Gitara. Jakbym był Felixem.
Tam jest master, ale muszę się tymi zająć, bo tak się stanie. 40 do Eldera. <laughs> No powiem tak, no jest wysoko. Ale co teraz? Problem jest taki, że nawet jak Eldera weźmiemy, to nie możemy puszować, bo nam do bazy biegną. Orianna ma TPK. No jest lekki klops w tej grze. Te miniony mnie zabijają. Do czego to doszło? To jakieś OP są te miniony. Co się dzieje, ty many. Dobra, jakby to zrobić? Ja to muszę z kimś zrobić, tylko że kto tepnie nam... Dobra, Talon i Senna mogą defować, my możemy robić. Tylko że mnie ten smok zabije. Biorę pinka z pita i czekam na gank. Wyłącz ten movement prediction. A, dobra, już wyłączam. Dzięki za informację. Pozdrawiam. Ty, ale poddymia. Klatka Veigara? Klatka? Ty, co się dzieje, ty? Ten nie dał klatki, ten flashnął sobie do przodu. Mordo wiertara. Jakbym był Skrillexem. Nie no, muszę mieć movement speeda, żeby jakoś podejść do Jinx na Q, na mocie, albo do Oriany jak strollują. Dobra, teraz jaki plan? Kończymy jednym pushem? Po prostu flipujemy grę na midzie i biegniemy w pięciu i może nas nie zbackdoorują? Wydaje mi się, że to jest jedyna szansa. Bo jak nie skończymy na Elderze, to znowu wezmą Nashora i się nie da grać. No ja mogę... O, ty, tutaj są. Dawać ich. Dawać ich. Ty, ze mną dawaj ktoś. O, tu master chyba jest za ścianką gdzieś. O. O! Pomocy w bazie! Dobra, zdefujemy, wyluzujcie. Defuję, dawać go. Kończymy grę. Essa. Tylko gdzie jest Jinx teraz? <laughs> Defuj talonem. A może ja zdefuję? Tu będzie? No nie było jej tu. Trochę lipa. Dobra, kończymy, co? Proszę, niech nas nie zabije wszystkich. Zonuję ją, oni kończą. Albo zabije. Essa. Nie wiem, jak to wygraliśmy, ale się cieszę. Słaby Jayce? No dziwne, że Jayce na full buildzie one-shotuje AD carry jeszcze na Elderze. <laughs> No dziwne.